Dzień dobry. Dzisiaj jest środa. Mamy piękne przedpołudnie. Właśnie wymeldowaliśmy się z hotelu i idziemy na wycieczkę. Tylko z plecakami. Torby zostawiliśmy w hotelu. I na razie nie powiem jeszcze, gdzie idziemy. Zapraszam Was do dalszej części filmu. Ale dzisiaj jest, ale dzisiaj jest ostatni dzień w San Francisco i pod wieczór jedziemy do San Jose, do Doliny Krzemowej i tam będziemy nocować przez najbliższe trzy noce, a potem lecimy do Warszawy.
Ale możesz wspomnieć coś, bo ja nie wiedziałam. San Trzy noce.
A my tak od piętnastu minut idziemy pod górkę. Nie wiem, ile to jest, ale jest górka. A to jest chyba najbardziej stroma ulica, pod którą podchodzimy. Widać po Nesce, jak się wdrapuje na szczyt. Żeby nie było, mi też nie jest łatwo. Ale potem czeka nasz, nas garnek ze złotem na samym końcu, czyli tam gdzieś na szczycie. E, czy stawiam kawę? Słyszałem? No mogę ci postawić kawę.
Moje sumienie
Ja kawy nie chcę. Wczoraj jak wypiłem kawę bezkofeinową o osiemnastej, to nie mogłem zasnąć do trzeciej w nocy. Bezkofeinowa, jasne. Dasz radę.
Trzeba halsować.
Co?
Trzeba halsować.
Tak. Zygzaczkiem. Ale widać już szczyt. I jesteśmy. O, jaki ładny widok. A tam na dole, na końcu drogi widać Alcatraz. No i właśnie dla takich widoczków warto wspinać się na górkę. A teraz jest bardzo stromo w dół. Film tego nie oddaje, ale tu jest jakieś czterdzieści pięć stopni. Z każdym kolejnym krokiem jest coraz piękniej.
Remontowane.
No jak widać, dotarliśmy do naszego pierwszego celu, czyli Lombard Street. A tak wygląda w całej okazałości.
Ale tu pięknie. No i znaleźliśmy dobre miejsce, z którego widać Alcatraz. Jest tam. A tu widać część San Francisco. Na lunch trafiliśmy do burgerowni, którą wszyscy nam polecali, czyli In-N-Out. I rzeczywiście burgery są tanie. Zobaczymy, czy dobre.
In-N-Out cheeseburger kosztuje trzy i pół dolara z podatkiem. Zobaczcie, ile ma e, cebuli. E, mi cheeseburgera, czy z...
No dlatego pan pytał, czy z cebulą.
Będę jak Fiona po zjedzeniu tego. To jest cheeseburger, nie jakiś taki McDonaldowy. Pachnie dobrze. Trochę się...
No gryź, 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 gryź. No gryź.
Zobacz, zobacz, patrz, patrz.
No dobrze, gryź.
Widzisz?
No daj, bo, bo mi mój, bo mój wystygnie.
To nie jest reklama. Ej, no nie mam takiej dużej buzi. Ugryzłam spory kawałek cebuli, świeżej. Mmm, będziemy się całować. <laughs> A ser e, wygląda jak sos, a nie ser. Nie jak go.
No i wyszliśmy z In-N-Out. Zjedliśmy burgery. Mamy jeszcze szejka do dopicia waniliowego. Jadłem w życiu dużo lepsze burgery. Nawet bym powiedział, że McDonald's w Polsce jest o niebo lepszy. E, I strasznie dużo cebuli dają. Więc nie dziwię się, że facet przy zamawianiu pytał, czy ten burger ma być z cebulą. Mówię, no tak, no, czemu nie? <clears throat> Także nie, nie polecam jakoś. Jadłem dużo lepsze burgery, ale cena jest bardzo atrakcyjna. Shopping.
Zobacz tam na górze. Musi być mega ciężkie. Teraz ma maszyna, która będzie żeby to ugniatać.
Nie. Gdyby wam przyszła kiedyś ochota na zwiedzanie Alcatraz, to tutaj nie liczcie na bilety, tylko trzeba kupić je online minimum miesiąc wcześniej. A dla tych, co nie mają wejścia, można się zadowolić pamiątkami ze sklepiku.
Jedziemy pociągiem.
Explanations to Brian. I'm pretty angry.
A ona gra Heroes of Might and Magic trzy z Goga,
Oh yeah. Yeah, I showed it to to Rahul and he said, I could have done this in an hour.
czyli gra retro.
And I said, I know.
Dotarliśmy do Mountain View, gdzie mamy przesiadkę następnym pociągiem do San Jose. Mamy nadzieję, że wsiedliśmy w właściwy pociąg. To nie jest takie proste.
NASA Bayshore. Do not cross the tracks when the lights are flashing.
Dotarliśmy na miejsce, okazało się, że śpimy zaraz przy biurze Cisco. No, w końcu dobrze trafiliśmy. Jest basen, jest siłownia. Mieszkanko też jest bardzo sympatyczne. Także po fatalnym hotelu w San Francisco mamy pokój w bardzo nowoczesnym, fajnym mieszkaniu, zaraz przy biurze Cisco w San Jose. I to właściwie wszystko, co w dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać. A ja standardowo zapraszam Was do filmu jutro, bo tutaj internet mamy dosyć dobry, więc powinien film się szybko i bezproblemowo wrzucić. Cześć!